Witam na czwartym odcinku Pucharu Drużynowego w dsj4. Dzisiaj jesteśmy w Lahti, a więc to już ta końcówka sezonu. Końcówka, która dosyć często będzie się pojawiała. Trzy konkursy do końca. Lahti HS130 tradycyjnie 8 drużyn na liście startowej. Zaczną Rosjanie ten konkurs na fińskiej skoczni. Jak widzimy, Denis Korniłow jako pierwszy z reprezentacji Rosji. Wiatr dzisiaj no, praktycznie bezwietrznie, 0,2 sekundy w tej chwili było z tyłu. A Denis Korniłow niestety agresywnie zaraz za progiem, tylko 118 metrów. No i coś czuję, że to może być duża strata do rywali. Reszta reprezentacji naprawdę bardzo dobrze sobie radzi w tym sezonie. Anze Semenic, teraz Słoweńcy, chociaż Semenic także nie skacze jakoś wybitnie. To jest około 120 metrów. No proszę. Jest w tej chwili miejsce pierwsze Słowenii, ale te skoki nie są jakieś wybitne. Daniel Huber. Reprezentant Austrii, trzeci na liście startowej zawodnik, no i on tutaj skacze definitywnie najlepiej z tej trójki, 127 metrów i to jest ogromna przewaga nad Słowenią i Rosją. Daiki Ito, czwarty skoczyk na dzisiejszej liście startowej serii pierwszej i proszę bardzo, i to też z problemami. No czyżby warunki dzisiaj były aż takie trudne? Miejsce czwarte Japonii, w tym momencie są na ostatnim miejscu, no punkt tam straty około do Rosji, no ale naprawdę niedobrze to wygląda. Jeżeli tak ma ten konkurs dzisiaj się odbywać, tymczasem Dominik Peter, zawodnik, który w Pucharze Świata nie startuje, a w Pucharze Drużynowym pokazuje, no że powinien być także w Pucharze Świata wzięty pod uwagę, że także powinien tam skakać 129 metrów i w tej chwili Szwajcaria jest na prowadzeniu. A teraz pierwszy z biało-czerwonych. Jakub Wolny już w powietrzu, spokojne wyjście z progu, ładnie, to będzie dobry skok. Nie będziemy odbiegać bardzo od Szwajcarów, od Austriaków, nawet jesteśmy przed Austrią. Jest miejsce drugie, bardzo dobra próba Jakuba Wolnego. Jak na razie trzy drużyny dobrze, trzy drużyny słabo. A i skoczą Norwegowie, Daniel Andre Tande. No oni już zwyciężali konkursy tego pucharu drużynowego. Tande w powietrzu, spokojnie. Ponad 125 metrów, ale to na prowadzenie nie wystarczy. Jest miejsce czwarte Norwegii. Jest niecałe 5 punktów przecież i tak do liderów, a więc strata malutka. No a teraz Stefan Laje. Niemcy liderzy Pucharu Narodów. Oni byli w każdym konkursie jak na razie na podium, teraz też świetnie, teraz pod 130 metr i Niemcy wyprzedzają Polskę, są na miejscu drugim, Szwajcaria, Niemcy, Polska. Tak się prezentuje klasyfikacja po grupie pierwszej. Przechodzimy już do drugiej grupy skoczków. Roman Trofimow, Rosjanie jak na razie miejsce siódme. No a teraz jak Trofimow skoczy, czy Rosja odrobi? To jest możliwe, że Rosja odrobi 127,5 metra. To już skok, który w pierwszej grupie dałby tą pierwszą czwórkę. A więc naprawdę bardzo dobra próba reprezentanta Rosji. No jak sobie poradzą Słoweńcy, którzy byli na miejscu szóstym, teraz około 125 metrów, ale czy to wystarczy, żeby wyprzedzić Rosję? Nie. To nie wystarcza, brakuje im jakichś 0,7 punktu. A więc jednak nie udaje się tym skoczkom objąć prowadzenia. Teraz Gregor Schlierenzauer.
Austriacy na miejscu czwartym byli, spóźniony wejście z progu Schlierenzauera. O proszę! I to jest około 120 metrów, to jest w tej chwili prowadzenie, ale tracą całą przewagę, którą mieli nad Rosją i Słowenią. Ciężkie warunki, padający śnieg. Naprawdę trudno będzie tutaj oddawać skoki ponad hill size, chociaż skocznia, myślę, na to pozwala. Nawet przy warunkach no dość neutralnych. Junshiro Kobayashi tymczasem skacze dla Japonii, byli na miejscu ostatnim. W tej chwili wyprzedzają już reprezentację Rosji i Słowenii. A teraz Gregor Deschwanden. Austriacy prowadzą po grupie pierwszej. Deschwanden spokojnie, wysoko nad zeskokiem, świetna próba. No i w tym momencie będą oczywiście na miejscu pierwszym, gdzie jest ogromna przewaga. 19,9 punktów w tej chwili przed drugą Austrią. Jak sobie poradzi Piotr Żyła? Polacy byli na miejscu trzecim. 125 metrów, żeby przynajmniej skoczył Piotrek. Teraz ładne wyjście z progu, spokojnie, świetnie! Brawo Piotrek! 129 metrów, miejsce drugie i tylko 0,4 punktu za Szwajcarią, a więc odrabiamy do naszych rywali. No a jak sobie poradzą Norwegowie? Oni byli na miejscu piątym, teraz mogą przesunąć się tam gdzieś w okolice tej pierwszej czwórki, chociaż Markeng, to wyjście z progu nie było zbyt dynamiczne. No jest krótko niestety, Markeng w tej chwili miejsce trzecie, ale no, strata do Polaków jest duża. Naprawdę te warunki się cały czas zmieniają, trudno tu jest oddawać regularnie dobre skoki. A teraz Richard Freitag, Niemcy byli na miejscu drugim przed Polakami, tylko czy zostaną? Skok jest świetny, technicznie też myślę bardzo dobry, 19,5 i Niemcy, proszę bardzo, nawet na prowadzeniu 128,5 Leje, 129 Freitag. Niemcy prowadzą, druga Szwajcaria, trzecia Polska, tak jest po dwóch grupach, potem Norwegowie, Austriacy, Japończycy, Rosjanie i Słoweńcy. A my zaczynamy już grupę numer 3, którą rozpocznie Dmitrij Wasiliew, Rosja na miejscu siódmym jak na razie. A więc nie możemy tutaj mówić o jakimś kapitalnym konkursie tych skoczków. Teraz 124 metry. No i ten skok myślę, że nie pozwoli wyprzedzić nikogo. To już coraz lepsi zawodnicy w tych ostatnich grupach. No a Timi Zajc skacze dla Słowenii genialnie. Może w końcu Słoweńcy się odbiją 129,5 metra Timiego Zajca, 3 dwudziestki brane pod uwagę do noty. I to jest oczywiście w tym momencie prowadzenie przed reprezentacją Rosji, ale teraz Austriacy, Filip Aschenwald. Oni mieli dość dużą przewagę nad Słowenią. Chociaż chyba jednak nie tak dużą. Wydawało mi się, że była spora. Spora była na pewno po grupie pierwszej. Teraz 128 metrów i są na prowadzeniu. Ale to jest tylko 0,3. No, mój błąd tutaj z tą różnicą punktową. Tymczasem Yuki Sato już wybija się w powietrze, ale ten skok jest kompletnie spóźniony. Ledwo ponad punkt konstrukcyjny Yuki Sato, miejsce czwarte Japonii. Kratkę strasznie słabo i to słabo Sato, tylko Junshiro Kobayashi jak na razie dobrze. I Japonia nam wylatuje na miejsce ostatnie. A teraz Kilian Peier.
Szwajcarzy na miejscu drugim po dwóch grupach. Pajer wysoko, spokojnie, daleko. To jest dobry skok Kiliana Pajera, 129 metrów. Szwajcaria skacze równo. A teraz Kamil Stoch, 132 metry potrzebowałby Polak, żeby wyprzedzić Szwajcarię. Tylko czy to jest możliwe? Czy Kamil podoła temu zadaniu już w powietrzu? Kamil Stoch tam około 129 metrów. To jest miejsce pierwsze! O proszę, a więc udaje nam się wyprzedzić naszych rywali. 3 dwudziestki, 2 razy 19,5 i Polska teraz o 1,6 punktu wyprzedza Szwajcarię. Ale poczekajmy, bo jeszcze Norwegowie, jeszcze Niemcy, a więc te dwie ostatnie ekipy, które będą startować w grupie trzeciej. Ładne wyjście z progu Roberta Johanssona już w powietrzu, wysoko, pięknie, daleko, kapitalnie! Robert Johansson, 130,5 metra, najdłuższy skok jak na razie tego konkursu. No straty Norwegowie mieli bardzo dużą do Polaków, do Szwajcarów i do Niemców. W tej chwili są na trzeciej pozycji. Teraz Eisenbichler, prawie metr na sekundę. Z tyłu skoczni Markus Eisenbichler w powietrzu, tylko jak poleci. Krótko Eisenbichler! Około 125 metrów i spadają Niemcy na trzecią pozycję, a więc Polska prowadzi po trzech grupach przed Szwajcarami i na trzecim miejscu są Niemcy. Potem Norwegowie, Austriacy, Słoweńcy, Rosjanie, no i Japończycy, którzy niestety nam spadli na miejsce ostatnie. Zaczynamy grupę czwartą serii pierwszej, a więc Jewgenij Klimow, który już w powietrzu dość nisko nad zeskokiem, ponad 125 metrów. To jest przyzwoita próba Klimowa. No druga najlepsza, jeśli chodzi o reprezentację Rosji. W Pucharze Świata Rosjanie sobie no średnio radzą, nie mają nikogo tam dość wysoko. Tam raz chyba Wasiliew był na podium na miejscu drugim, a tymczasem Peter Prevc skacze 125,5 metra i Słoweńcy po pierwszej serii będą przed Rosją. Jednak to nie jest dobry występ Słowenii. Teraz Austriacy, Stefan Kraft. No Austriakom także się zdarzały gorsze skoki tutaj. Kraft teraz spokojnie, ładnie. Będzie prowadzenie Austrii 129 metrów. Bardzo dobry skok Stefana Krafta. To jest czwarta nota w tej chwili. No tam niestety Schlierenzauer zawalił, jeśli chodzi o kadrę austriacką. A teraz Japończycy, tylko Junshiro Kobayashi oddał z nich dobrą próbę. Czy Ryoyu powtórzy dobry występ swojego brata? Jest dobry skok Ryoyu Kobayashiego. 129 metrów jednak daje miejsce czwarte i to jest nadal około 99 punktów straty do Rosji. Simon Ammann, Szwajcarzy byli na miejscu drugim, no spadli za Polaków. No a w sumie nie spadli, bo wyprzedzili Niemców. Simon Ammann ponad 125 metrów. Ta próba raczej, no nie sądzę, żeby pozwoliła Szwajcarii być na prowadzeniu. To jest najgorszy jak na razie ze szwajcarskich skoczków w pierwszej serii. A teraz ostatni z Polaków, Dawid Kubacki. Nie wiem, czy nie spóźnił wyjścia z progu. Leć teraz Dawid, leć, ponad 125 metrów. Jest skok dobry Dawida. My powinniśmy zostać na prowadzeniu. No i tak się dzieje, 127,5 metra. Te noty za to wyjście z progu chyba trochę spóźnione, takie niskie. No Kubacki ma najniższą notę z całej polskiej kadry. Jednak to wystarcza, żeby o 0,4 punktu Wyprzedzać nadal Szwajcarię. Marius Lindvik. A więc Norwegowie mieli miejsce czwarte. Lindvik dość nisko, ponad 125 metrów. No a właśnie, to daje miejsce trzecie. Strata nadal jest około 10 punktów do Polski i Szwajcarii. No a teraz Karl Geiger. Czy Niemcy utrzymają podium po serii pierwszej? Ładne wyjście z progu Geigera, wysoko nad zeskokiem, to może być świetna próba, to może być genialna próba. Tam pod 130 metrów Karl Geiger nie pozwoli to wyprzedzić Polski i Szwajcarii, jednak zbliża się na 2,2 punktu do biało-czerwonych. Kapitalny skok, a oto wyniki pierwszej serii. Oczywiście Polska, Szwajcaria, Niemcy, potem Norwegowie, Austriacy, Słoweńcy, Rosjanie i Japończycy. Najlepszy indywidualnie w pierwszej serii był Robert Johansson z Norwegii. Drugie miejsce zajął Timi Zajc, o proszę. No a na trzeciej lokacie uplasowałby się Kamil Stocha, więc widać, że tą formę z Pucharu Świata jednak umie także przenieść na zawody drużynowe. No a ostatnio w Pucharze Świata Stoch nie miał jakichś wybitnych rezultatów. Także to na pewno się przyda, takie podbudowanie pewności siebie na te ostatnie 4 konkursy Pucharu Świata. Ale my przechodzimy już do serii finałowej. Denis Korniłow w pierwszej serii króciutko, tylko 118 metrów Denisa Korniłowa. Tam był błąd, zaraz za progiem, a teraz świetna próba Rosja. No. 129,5 metra. No i to jest skok, który może im odrobić trochę do Słoweńców. Zobaczymy, jak sobie poradzi Anze Semenic, który także w pierwszej serii skoczył blisko. Teraz spokojnie jednak Semenic. No i Rosję wyprzedzą. Nawet 0,2 metra na sekundę miał pod narty na samym końcu jego próby. No i proszę, 130 metrów. Już w drugim skoku serii finałowej. Daniel Huber. Austriacy byli na miejscu piątym. Daniel Huber wysoko nad zeskokiem, świetnie. Będą bardzo dobre noty i zostaną na prowadzeniu. 129,5 metra. No, myślę, że tam ponad 130 mógł skoczyć. Skrócił ten skok trochę Huber, noty także miał za to niższe. A szkoda, szkoda, bo to mógł być przynajmniej metr dalej, a teraz Daiki Ito. Wyjście z progu takie trochę niemrawe, skok ponad 125 metrów. Na pewno poprawia się Ito w porównaniu pierwszej serii, ale jak na razie to jest najkrótszy skok serii finałowej. Dominik Peter, 129 metrów w pierwszej serii. No rozpoczął genialnie dla Szwajcarii tą pierwszą rundę, a teraz Peter także genialnie, 129,5 metra. No i to jest bardzo trudne zadanie dla Jakuba Wolnego. 127,5 metra w pierwszej serii skoczył Kuba Wolny. A jak będzie teraz? Czy pozostaniemy na prowadzeniu? Dość płaskie wyjście z progu. Teraz leć, leć jak najdalej. Dobra próba! Myślę, że możemy zostać na prowadzeniu. Jednak nie! Jednak to jest miejsce drugie, 129,5 metra. A więc Jakub Wolny przegrywa notami i w tym momencie jesteśmy 0,1 punktu za Szwajcarią. A tutaj jednak jeszcze dwie reprezentacje nam pozostały, bo Norwegowie, Daniel Andre Tande.
Dobry skok w serii pierwszej. Jak będzie teraz zwycięzca turnieju czterech skoczni z tego sezonu? No już w takiej wysokiej formie nie jest. 127 metrów, dwa razy. Trzecia pozycja. Blisko Norwegów już są Austriacy. A teraz Stefan Laje. Niemcy, liderzy Pucharu Drużynowego na miejscu trzecim. Jak na razie teraz spokojnie, ładnie. Ładnie Stefan Laje, to jest 129 metrów. Jednak no z tej pierwszej trójki to jest najkrótsza próba. Pół metra bliżej od Wolnego i Petera. Niemcy pozostają na miejscu trzecim, a zostały trzy grupy do końca tego konkursu. Druga seria, grupa druga. Roman Trofimow ją rozpoczyna dość nisko nad zeskokiem, ale odleciał, proszę bardzo, 0,2 metra na sekundę pod narty. I to jest 131 metrów reprezentanta Rosji. Genialny, genialny skok Trofimowa w serii finałowej. No widać, że belka jest dosyć wysoka. Jak ten wiatr się odwróci, to będzie 0,2 pod narty, a nie w plecy. To można naprawdę daleko odlecieć, a tutaj Anze Lanišek spóźnił wyjście z progu, wiatr także mu nie pomógł, 126 metrów i spadają za Rosję. O 0,2 punktu w tej chwili Rosja przed Słowenią. Tutaj Gregor Schlierenzauer, Austriacy byli na miejscu piątym, Schlierenzauer fatalnie w serii pierwszej. Teraz poprawi się, ale to też nie jest wybitna próba Gregora Schlierenzauera, 126,5 metra. Ale pozostaje jednak na miejscu pierwszym. Junshiro Kobayashi. Nieudany konkurs jak dotąd Japończyków po tych pięciu skokach. Teraz Junshiro Kobayashi 128 metrów w serii pierwszej. To był dobry skok. Teraz także skacze dobrze. A więc ten jeden pozytyw, występ Junshiro Kobayashiego. Ma teraz Szwajcarzy. Liderzy! 128 metrów w pierwszej serii skoczył Gregor Deschwanden. Czy teraz się poprawi? Czy teraz skoczy przynajmniej równie dobrze? Deschwanden wysoko nad zeskokiem. Świetnie! Bardzo dobry skok Deschwandena w tych trudnych warunkach, z wiatrem z tyłu skoczni. 129,5 metra, ale jak odpowie na to Piotr Żyła? 131,5 potrzebuje teraz Piotrek, żeby być na miejscu pierwszym. No i leć Piotrek, leć, jak najdalej, leć, przynajmniej te 130 metrów Żyła, bardzo ładnie, świetnie. To jest dobry skok Piotra Żyły, 129 metrów i proszę bardzo. I my wyprzedzamy w tej chwili o pół punktu Szwajcarów. Piotr Żyła skoczył bliżej, ale jednak te noty były lepsze. Brawo, brawo Piotrek, zostajemy liderami w tej chwili. Mamy tutaj jeszcze dwie reprezentacje do zakończenia tej grupy. Norwegowie nie powinni nam zagrozić. Thomas Senmarken w pierwszej serii tylko 123,5 metra. Teraz o wiele lepiej. Jednak to jest miejsce trzecie w tej chwili Norwegów. I zostali tylko Niemcy. 133 metry potrzebuje Richard Freitag, żeby wyprzedzić Polskę. No wątpię, żeby mu się to udało. Freitag z błędem po wyjściu z progu. Richard Freitag około 120 metrów. I to jest miejsce czwarte w tej chwili. Spadają za Norwegów.
Oj, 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 tylko Polska i Szwajcaria tak naprawdę pozostała w walce o zwycięstwo, w walce o trzecie miejsce. No mamy Norwegię, Niemców, no i może Austriaków, no a potem Rosja blisko Słowenii, Japonia na miejscu ostatnim. Dwie grupy do końca. Rozpoczną Rosjanie, 29,5 punktu. Straty do biało-czerwonych, jak na razie. No ale jak sobie poradzi Dmitrij Wasiliew? Indywidualnie już stawał na podium w tym sezonie Pucharu Świata. Poprawia się względem serii pierwszej. Zobaczymy, czy uda im się utrzymać przewagę nad Słowenią. Timi Zajc będzie tym zawodnikiem, który spróbuje dogonić Rosję i to mu się najprawdopodobniej uda, bo to jest 129,5 metra i wyprzedzają w tej chwili o 2,9 punktu reprezentację Rosji. Filip Aschenwald. Austriacy byli na miejscu piątym, ale tutaj Niemcy spadli. Spadli między nich na Norwegów. Aschenwald, czy teraz odleci, czy spróbuje odrobić do liderów? Nie! Aschenwald skacze dość krótko, 127 metrów. No i są blisko Słowenii. Czy o podium walczyć po tym skoku nie będą. Yukiya Sato. Tylko 117,5 metra w serii pierwszej. Yukiya Sato teraz ponad 125. To nie jest jego dzień. Definitywnie miejsce czwarte w tej chwili Japonii. No i teraz ta walka tak naprawdę o prowadzenie przed ostatnią grupą. Kilian Peier, reprezentacja Szwajcarii, 129 metrów w serii pierwszej Kiliana Peiera, chociaż tutaj też błąd zaraz za progiem, ależ dzisiaj mamy konkurs błędów, ledwo ponad 120 metrów Kilian Peier i to jest idealna szansa dla Polaków, no pół metra na sekundę także miał z tyłu skoczni Szwajcar. Kamil Stoch, 126 około tam potrzebuje, żeby objąć prowadzenie, żeby biało-czerwoni byli w tym momencie przed skokiem Dawida Kubackiego na miejscu pierwszym. Teraz on leci wysoko, spokojnie, daleko, będziemy prowadzić. Kamil Stoch świetnie, 128,5 metra i zanosi się dzisiaj na zwycięstwo Polaków. To jest przewaga 10,4 punktu przed Szwajcarią. No Kilian Peier niestety psuje tą próbę dla Szwajcarów. Tu jest jeszcze dwójka, tu jest Robert Johansson. Czy Norwegowie mają szansę dogonić Szwajcarię? Wydaje mi się, że nie. Że musiałby jakieś 115 skoczyć Peier, żeby Norwegia mogła powalczyć. Chociaż to jest skok dobry Johanssona. 130,5 metra w serii pierwszej, 130 w serii drugiej. A proszę, 1,5 punktu są za Szwajcarią Norwegowie. Bliziutko, bliziutko. Johansson jak na razie z najwyższą notą. A teraz Markus Eisenbichler. Niemcy byli na miejscu czwartym. Spadli, spadli za Norwegów. Ale teraz Eisenbichler to jest dobra próba. Czy to będzie im dawało szansę na walkę o podium? No tracą kilka punktów. Chyba nie, chyba o podium pomarzyć. Chociaż gdyby Ammann albo Lindvik skok zepsuli, to może. Na biało-czerwoni jak na razie jest pewna przewaga nad Szwajcarią, potem Norwegowie, Niemcy, Austriacy, Słoweńcy, Rosjanie, Japończycy. Japonia rozpocznie serię finałową Ryo Kobayashi 46,8 punktu. Zbierał się straty do Polaków przez te 7 prób.
No Kobayashi tutaj tak naprawdę nie ma o co walczyć. Japończycy są daleko od wszystkich. Skacze też gorzej niż w serii pierwszej, metr krócej. No i 121 metrów tylko potrzebuje Evgeny Klimow, żeby Rosjanie utrzymali przynajmniej miejsce siódme. Rosja jak na razie jest ostatnią drużyną tego pucharu drużynowego, a skok Klimowa jest krótki. 124 metry. Prowadzenie jest, ale myślę, że Peter Prevc nie powinien mieć większych problemów, żeby wyprzedzić Rosję. 125,5 metra w serii pierwszej Petera Prevca. A jak będzie teraz? Teraz będzie lepiej. Teraz spokojne prowadzenie w tej chwili dla Słoweńców. Stefan Kraft. 130 metrów potrzebuje, żeby wyprzedzić Słowenię. No proszę. Tu jest jednak walka. Nawet o to miejsce piąte. O każde punkty. Kraft już w powietrzu. Jest jeden z najlepszych skoczków Pucharu Świata, ale tutaj nie radzi sobie tak dobrze w serii finałowej. 126,5 metra. I to jest miejsce drugie. Karl Geiger. 125,5, żeby przynajmniej utrzymać to miejsce czwarte. No Niemcy są liderami Pucharu Drużynowego. To warto przypomnieć. Już w powietrzu Karl Geiger, spokojnie, ale to jest krótka próba, no proszę! Aż 0,6 metra na sekundę z tyłu skoczni, 125,5 metra, pozwala mu jednak o 5,4 punktu objąć prowadzenie przed Słowenią. Marius Lindvik, 126 metrów potrzebuje, żeby Norwegowie stanęli dziś na podium. Ale Lindvik też tam chciałby bić się o to miejsce drugie, chociaż teraz spóźnione wyjście z progu. Oj Lindvik, czy to wystarczy? Chyba nie. Ponad 120 metrów, ale nie wydaje mi się, żeby Lindvik wyprzedził w tej chwili Niemców. Właśnie, Norwegowie na miejscu drugim. No, Niemcy prowadzą. 0,9 punktu zabrakło Lindvikowi pół metra. No tak jak mówiłem, Niemcy raczej na podium nie będą. No chyba że Lindvik skok popsuje, albo Ammann, Simon Ammann. On także 125,5, żeby Szwajcaria była na podium w pierwszym konkursie, bo chyba i oni jeszcze nie byli na podium w tym sezonie Pucharu Drużynowego. No i proszę, Simon Ammann 130,5 metra. Szwajcaria w tej chwili prowadzi, Niemcy za nią, Norwegowie na miejscu trzecim. No gdyby tego Kilian Peier nie zepsuł, to myślę, że Szwajcarzy już mogliby się cieszyć ze zwycięstwa, ale poczekajmy, 127,5 metra potrzebuje Dawid Kubacki, żeby to biało-czerwoni jednak ten konkurs wygrali. Ładne wyjście z progu Kubackiego, spokojnie w powietrzu, jest! Jest, to musi być zwycięstwo Polaków i to jest zwycięstwo Polaków. W końcu Polacy wygrywają konkurs. Jak w Wiśle im się nie udało, jak w Klingenthal, jak w Zakopanym też nie, to tutaj, w Lahti. W końcu biało-czerwoni są górą, w końcu Polacy są najlepsi. No zobaczymy także, jak ta klasyfikacja generalna nam się zmieni po tym konkursie zwyciężonym przez Polaków. Dobry konkurs, no ale to był konkurs błędów tak naprawdę rywali. To na pewno bardzo pomogło w odniesieniu tego sukcesu. No widać, z jakiej dużej wysokości Kubacki spokojnie lądował. On mógł tam polecieć pod 130 metrów. Jednak chciał wylądować pewnie.
No i proszę bardzo, Polacy wygrywają przed Szwajcarią, Niemcami, Norwegią, Słowenią, Austrią, Rosją i Japonią, która jest na miejscu dzisiaj ostatnim, indywidualnie najlepszy dzisiaj Robert Johansson, zawodnik, który chyba w Pucharze Świata jeszcze żadnego podium nie zdobył. Na drugim miejscu w klasyfikacji indywidualnej znalazłby się Timi Zajc, a więc także dwa bardzo dobre skoki po 129,5 metra, a trzeci był Dominik Peter, zawodnik, który w Pucharze Świata nawet nie skacze. Wow. Wow. Polacy, występy, no równe występy Polaków. Jakub Wolny, dziewiąta nota, Piotr Żyła, piąta, Kamil Stoch, czwarta i Dawid Kubacki, 15. A więc zobaczmy na klasyfikację generalną jeszcze, w której Niemcy prowadzą przed Polakami, tylko 50 punktów straty mamy w tym momencie do Niemców na dwa konkursy przed końcem. Potem znajdują się Norwegowie na czwartym miejscu, Szwajcaria. Szwajcaria była już na podium, a więc to jest mój jakiś błąd. Myślałem, że ich na podium nie było. Znowu drugie miejsce dla Szwajcarii. Proszę bardzo, cztery konkursy, czterech różnych zwycięzców. Miejsce piąte Japonii, szóste miejsce Austriacy ex aequo ze Słowenią, no i na ostatnim miejscu Rosjanie. Rosja, która może zdobyć maksymalnie 800 punktów, a więc już na pewno tego pucharu nie mają szans wygrać. A więc to było na tyle dzisiaj. Możecie zostawić lajka, suba. Trzymajcie się. Cześć.